No nie, no kurde, no co ten gościu, no!
Dobra, zakopię, zakopię, kopię.
Kop, kop, kop.
Kopię, kopię, kurde, szkoda, że mam kamienny.
<laughs>
No różdżki No dalej!
Jak on cię uderzy, to się rozpłaczę.
No ile jeszcze?
Nie mają wyra. Elo. <laughs> Ej, zrespił się. Siemano mordy, jest dzisiaj ze mną Kikons.
Cześć, witam bardzo serdecznie.
Telefon mi wibruje, weź wyjazd.
<laughs>
Tak więc mordeczki, lecimy na szybkości z Kikonsem, bo Kikons się śpieszy, żeby oglądać ojca Mateusza.
Dokładnie.
Więc się śpieszymy, bo jest 20:42, 20:55, tak?
Tak, dokładnie.
Dobra, byki, zostawiajcie tutaj szybciutko łapeczkę w górę, 185 łapek i biorę waszego skina do następnego odcinka, więc piszcie wasze linki w komentarzach i lecimy na Bedwars. Kurwa, picie rozlałem.
Jak ty to zrobiłeś?
No nie no.
<laughs> Jak ty to zrobiłeś?
No nie. Ej, no hit, ja to muszę wytrzeć. Bo mi zaraz...
Dobra, to wycieraj, spokojnie.
Nie. Poczekaj.
Wycieraj to na chillku.
O pierdzie. Co? Picie rozlałem tam kawałek. Nie tak dużo. Już prawie koniec. Ile jest pod klawiaturą? Alternatywka, Wiktoria 2011. Hej. Hej.
A dzisiaj na live się pytałeś o alternatywki.
Właśnie. <laughs> Ta. Na ome, no.
<laughs>
Mam twój tekst, na bed, super. I gitarka.
No to wio.
Dobra, wio.
Lecimy.
Trzeba lecieć, bo to już jest 48, nie? <laughs>
Dobra, na chillku damy radę.
Ta? Chwilę będziesz mógł się spóźnić, 5 minut max?
No spokojnie, ksiądz przecież nie odjedzie tym rowerem daleko, to go dogonię.
O, dobra. Daj mi złoto. Albo nie, ja tobie dam. Daj mi żelazo. Tak połowę tego, co masz. Dobra, git.
Dobra.
Dobra, sklepik. Pyk, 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 pyk. I słuchaj. Lecę do niebieskich, którzy są na boku, wiesz?
Dobra.
Dobra, cyk, speed. Cofnęło mi klocki. Jak widzieliście, widzowie, cofnęło mi klocek. No cóż, a jeszcze Wiktoria się ze mnie śmieje. Dobra, mam nadzieję, że mi się klawisze nie zalały, ale nie powinny.
Jeszcze Wika się śmieje.
<laughs> Chyba. Kurde, dobra. Wiesz co, możesz się tam do nich budować w sumie też, bo to kurde szkoda czasu.
Dobra.
Ja sobie jeszcze potrzebuję dwa żelaza i dobrze. I dawaj tam na nich.
Dobra.
Masz złoto?
Mam złoto.
Daj złoto.
Wow, ale mnie cofło.
Zacinacie.
Czekaj, Wika leci.
Ej, są u nas. Dobra. Ej, ona z łapki biła?
Chłop plecami bije.
Ej, dobra, daj złoto.
Masz? No, co jest?
No, wyrzuć.
Nie mogę wyrzucić złota.
Aha, bo jesteś w tym, w PvP. Ej, jeszcze zabrałeś mi z generatora, dobra.
O, dobra, masz.
Dobra. Słuchaj, mordo, robimy to. TNT, refill i jazda.
Ludzie... Dobra.
Dobra. Tylko oni... Nie, dobra. No, idą do nas.
Dobra.
Kurde. Masz budulec?
Wika chce nas dojechać, mam.
Dobra. Ej, o! Ej, cofnij się, cofnij się, cofnij się. Mam nadzieję, że ją zabijesz.
Dobra, spokojnie. Wika mnie plerami bije.
Aż tak?
Dobra. Jo, to czy nie wiem, albo to mnie laguje, albo coś się dzieje, bo jasny gwint.
Dobra.
Zniszczyłem im wyro.
Dobra.
Dobra.
O kur...
Jeden, Milena ma 4 życia, więc ją zabijesz. To teraz tu, dawaj. Lecisz tam. Robimy to, mordo.
Kurde, 7 HP zostawiam.
Dobra, to ja już tam lecę. Tylko budulec, budulec. Trzymaj złoto, trzymaj tu złoto.
Dobra.
Ja idę tam, lecę do niej, wiesz? I ją wykończamy, mordeczko.
Dobra.
Ej, fajnie by było, jakby to się na tej arence zakończyło w sumie, bo ja zawsze wolę, widzowie, nagrywać jedną arenę, bo jest jedna arenka, to jest coś pięknego, dobra.
Dobra, dobra. Jak już raz, a porządnie.
Dokładnie. Ej, no, ta Wiktoria dziwnie bije, <laughs> ale to podejrzewam, że lagi spowodowane serwerem, ale... Znaczy, fajnie by było, gdyby tak było, bo nie fajnie by było, jakby cheatowała, no. Nie oszukujmy się.
Wiadomko.
To! <laughs> W ogóle, widzowie, zauważyłem, że strasznie na streamach lubią, jak mówię, no, to. <laughs> No, bez kitu.
No tak! Żółci ma... Dobra, żółci są tu. Ludzi wpis. Tu jeden.
<laughs> To nie jest rymowany odcinek.
<laughs> Przepraszam. <laughs> Nie, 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 nie tym razem.
To nie te czasy. <laughs> Ale za niedługo będzie można jeszcze trzasnąć. W sumie może taki odcinek? Czemu, nie? Dobra. Ja umiem speedbridge'a. Poczekaj.
No to biorę to.
Odejdź. Trzymaj, trzymaj, trzymaj. Dobra. Dobra. I lecę.
Oki.
Nie.
<laughs> Klocki oddałeś.
Ej, za pierwszym, ej, za pierwszym. Nie no. Idę już tam do ciebie.
Dobra, ja się tutaj do żółtych już dobudowywuję.
Mam na TNT. Dobra, jeden spadł, więc uważaj, bo zaraz tam będzie pewnie. Jest już chyba. Nie wiem.
Okej, jeszcze go nie widać.
Czekaj. Stawiasz TNT? Ja stawiam. I biorę.
O, dobra.
Ej, uważaj! Dobra, zrzuciłem ci gościa. Tego tygrysa trzeba we dwójkę lać.
Nie! Chciałem łóżko niszczyć.
Nie. Nie, kurde, źle, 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 źle zrobiliśmy. Trzeba było właśnie faktycznie wyro niszczyć. No, to był błąd, to był błąd.
Kurde.
<laughs> Dzisiaj się nie przechwalamy, że wygramy, bo jak ostatnio tak zrobiliśmy, no to wiecie, jak to się skończyło.
No następny chłop plerami bije, co to ma być?
Dobra, dawaj, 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 dawaj.
Mam 2,5 HP, więc muszę uważać.
No mi 3 serduszek brakuje do full, więc wiesz co, ja się zbuduję do góry, zrzucimy TNT.
Dobra.
Słyszę muzyczkę w Minecraftową. Nie! Czekaj, czekaj, ja sobie muszę wyłączyć, bo...
Dobra, dobra.
Dobra, wyłączyłem. Ej, co jest? No nie no. A łóżko mają od... Nie, my nie możemy...
Mają odsłonięte strony.
Ej, no nie no. Będziemy się tak bawić w kotka i myszkę, nie? Ech.
Czekaj, czekaj, bo to się trzeba dobrze uzbroić, kurde.
No to fakt, to... Chodź tu, we dwójkę nam dropią.
Aha, no ciągle zapominam.
<laughs> W ogóle, widzowie, jak dotrwaliście do tego momentu, to napiszcie drop. A ja wam przypnę serduszko, Kikons odpowie serduszkiem i ogólnie widzimy, że wam się bardzo, ale to bardzo podobają odcinki z Kikonsem.
Tak jest.
Nasze duo przypada wam do gustu, tak samo z Detrana, na którym przegrywaliśmy i dostawaliśmy ostro. Znaczy w sumie ja i zostałem przez Hive MC wywalony w kosmos, <laughs> ponieważ powinienem być drugi. Kto pamiętał i oglądał ten odcinek, ten będzie wiedział. Dobra, ej, jeden żółty leci ogólnie, dwóch lecą, ej, lecą.
O kurde, lecę, lecę, lecę.
Myślę, co by tu zrobić, wiesz? Kurde, bo tak się będziemy teraz stali i będzie problem. Chociaż... Dobra.
No nie, no ja nie mogę na skórzanej zbroi lecieć.
Dobra. Ej, zginąłeś?
Że no. Bo ja na skórzanej, to jest błąd.
W dupę jeża.
Dobra. Ja się muszę jakoś tutaj zregenerować. Dobra, i zrzucam jeszcze raz im TNT. Tego ziombelka sobie tutaj zrzucę. Ciebie, mordo, też zrzucam. Nie no, oni mają wszędzie endstone.
Dasz radę tam?
Przychodzisz tu?
No lecę.
No dawaj, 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 ja tu czekam, nie?
No lecę, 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 lecę.
Ale akcja. Oni mają naprawdę wszędzie endstone. Oj, dostałem fast fireball, ale za malutko, więc gitara. O nie. Patrzcie, patrzcie.
Poczekaj.
I tygryska zrzucamy, dobra. Ej, TNT, TNT, kikons.
Nie mam TNT!
Nie masz TNT?
Nie mam TNT, bo mnie nie stać tam było.
Ja myślałem, że ty z TNT tu przylecisz. Ej, dobra,
Teraz będzie TNT.
robię szybką akcję. Pff. Tygrysek wziął i zleciał. Dobra, ja lecę tutaj sobie do green. Aha, bo my im tak mało zadajemy, bo oni mają ochronę ogólnie, wiesz? Dobra, ja tutaj jednego ściągam na siebie. Mhm, no, to on mnie ściągnął do dołu. Nie wiem jakim cudem, nie? Że aż tak do boku poleciałem.
To czekaj, ja mam TNT i poczekam na ciebie.
Aha, bo on, czy tam ona też spadła. Chociaż nie wiem, czy by lepiej nie było, jakbyśmy tam z narzędźmi wjechali, wiesz? Mam coś złota, nie mam nic, tu też nic nie ma. Kurczę, bo ja bym chciał sobie refa.
O kurde.
Ej, dobra, nie, ja idę na... W sumie na diamenty by nam się przydało pójść.
<laughs> No nie, jestem głupi.
No, będziemy naprawdę z nimi walczyć przez pół całej tej mapy, nie?
Ja do...
O, chciałem mieć jedną arenę, to mam jedną arenę. <laughs>
No właśnie.
Dobra, słuchaj, ja lecę do blue w sumie i kurde, no trzeba z tymi żółtymi zrobić porządek, bo oni no, jakby nie patrzeć, to troszeczkę nas cisną, ale to przez to, że mają, kurde, jakieś ochrony jeden, a my tutaj, czy tam nawet ochrony dwa i lecą właśnie, kurde, ja go muszę, jeszcze mają sharpnessa, nie kikons, uważaj, poczekaj.
Julson i Tygrysek.
Dobra, ja się buduję do góry, leć za mną, mordo.
Dobra.
Dobra, czekaj. Dobra. No nie, no kurde, no co ten gościu, no! No nie mogę, ale różowi też na nich idą. Różowi...
Zrzuciłem go, ale napisałem sam 0.
Ej, żółty jeden jest na środku.
Achievement odblokowałem, super.
To się wy. <laughs> Dobra, trzymaj.
<laughs> Kolejny raz. Znowu ze mną nagrywasz, znowu mama wbija.
<laughs> No ta. No nie, no chłopy są hitami, no nie?
Trzeba się na kawę umówić.
No nie da nic się z nimi zrobić. Bo my w ogóle na diaksy nie gramy, my gramy na pójście na przeciwnika, oni ciągle diamenty, ciągle to, ciągle tam. Z nimi jest taki właśnie no nie no. Dobra, dawaj go dojeżdżamy tam walić. Nie chcesz nie, czekaj.
On się tam do góry buduje. Czy go gonicie?
Dobra, ja jakoś mu się postaram uciec. Dobra, uciekłem mu.
Dobra.
Słuchaj, będę zrzucał TNT.
Plecy?
<clears throat> Zrzuciłem TNT.
Ej, gościu wygląda, jakby na autoklikerze jechał.
No właśnie tak widziałem. Aha, jeszcze to TNT tak spadło. Ej, nie, oni mają diamentowe rzeczy. Boże, jakie tryhardy, nie? Ale grają z kijem, nie powiem gdzie. <laughs> Dobra, ty to ja idę na środek w takim bądź razie. No, oni są diamentowi jeszcze tak se obudowali wyrą, no to kurde. Trzeba to wygrać, nie?
No ty sobie jaja w tym momencie robisz!
Co się stało?
40 fireballi we mnie rzucił!
<laughs> Ile?
No zaczął napierdziela, ratatatata, tak jeden za drugim, je zrzucił zmiótł z planszy. Ja pierniczek.
Ej, dobra, jestem na środku, zbieram emeraldy, mordo. Mam 4 emeraldy, 4 diamenty.
Dobra, okej, zbieraj, zbieraj.
Ej, dobra, ty, kupuję niewidkę.
Okej.
Robię to na niewidce.
Jeszcze sam spadłem!
<laughs> Ej, ja to robię na niewidce, przysięgam, nie?
Dobra, to rób. Jakkolwiek, kurde, wygrać z tymi dziadami, bo jasny gwint, no ile można się męczyć?
Bez kitu. Poczekaj, bo tam są żółci. Wiem. Mam pomysł.
Oni są u sąsiadów naszych.
Idę do zielonych. Oni we dwójkę tam są?
Mhm, tak. I przymierzają się do ataku.
To ja idę do...
I znowu fireballami napitalają.
Poczekaj, idę do nich. Idę do nich, idę do nich, tylko chcę sobie kupuję nam tak. Sharpness, protection, generatory. Kupuję narzędzie, albo TNT, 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 TNT. Ej, dobra, bo taka szansa się już może nie powtórzyć. Nie mają wyra. Elo. <laughs> Ej, zrespił się. Ej, ej, oni lecą na odpale. Chłop mnie bije, kurde, z iluś kratek. Co jest?
No mówię, dalej uważam, że ma to creepera.
Ej, spadł. Nie, nie spadł. Ej, dawaj go przyatakujemy, nie?
Lecę.
Bo jeden od nich spadł.
Lecę, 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 lecę.
Lecisz? Ja mam 5 emeraldów. Wyrzucę je. Dawaj, dawaj, Kikons. Dawaj. Ja nie żyję. Robisz, robisz to.
Też nie będę, też nie, gdzie tam, no przecież chłop mnie, chłopinek plecami mnie jeszcze bije.
Kurczę. Aj. Dobra, trzymaj. A, nie mogę wyrzucić. Dobra, czekaj. Mogę? Dobra, lecę tam. Już dobijamy ją. Kurde, ale widzowie akcja, co się tutaj w ogóle wyprawia, nie? To ja już w to nie wierzę, że takie rzeczy się dzieją.
Aaaa.
Jeszcze muszę to na szybko zmontować, bo kurde, już jest dzisiaj czwarteczek, a jutro jest piąteczek, chociaż jutro może podczas lekcji sobie będę to montował.
Jutro piątek jest, ale jajca, jak ten czas zasuwa.
No tak! <laughs> No, bez kitu. Dobra, czekaj, lecę. Ej, on na środek idzie.
Okej.
Ja lecę, ja lecę, ja lecę tam. Na środeczek.
Dobra.
Uff, trzeba dobić, no. Lecisz za mną?
Lecę, lecę.
To trzeba grać na zrzucanie, bo to będzie potem problem, wiesz? Trzeba zrzucić chociaż.
Mhm.
Trzeba spróbować zrzucić. Dobra. Okej. Próbuję zrzucić. Nie no, co ty?
Gdzie tam, nie tam, a taram tam.
No nie wiem, no. My nie damy rady chyba, naprawdę, no po prostu nie da rady, no. Oj, lecę na środek, lecę na środek.
Gdzie ten chłop? No przecież jaką mam teknolka, ty.
Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Nie, czekaj. Wow, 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 cały czas na środku to z nim się bije.
Dobra, widzę, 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 widzę. On idzie do... Dobra, mam plan, mam plan, mam plan, tylko on musi Idziesz?
Lecę. Tylko mam dwa serca, więc muszę uważać.
Kikons, on ma mało, on ma 3, 2, 2, 2. Robisz.
No hita mnie ściągnął, no przecież ja trzy serca miałem.
No ja nie wiem. Ja tu już nie wiem, co tu się dzieje. Będziemy tak na raty bić? <laughs> 20 minut już samego audio jest.
Jeszcze ten różowy jest sam.
No właśnie.
Aż się prosi.
A różowa aż się prosi, ale najpierw trzeba żółtego wyeliminować.
Weź mnie ta muzyczkę z Minecrafta, mnie zaraz szlak jasny trafi, no.
Czekaj, gdzie on jest? Bo już... Nie, zagubiłem się. To on poszedł...
On gdzieś tam właśnie próbował się przedostać.
Różowy wypadł. Jest, jest tam, jest tam! Dawaj, Kikons, lecimy.
Gdzie?
No.
Czekaj, gdzie? Do różowych w kierunku?
Ej, on awczy. Elo.
Nie, no różowy to biega normalnie.
Zabijam go na awku. Elo. <laughs> Chłopa na awku zabiłem. Ej, dzień dobry, dziękuję. Ej, dobra, czekaj, ja już tam do ciebie idę. Ej, bo zabiłem go, jak stał na awku, wiesz? Dobrze, że się nie wahałem, bo miałbym potem problem.
Dobra.
Zabijasz, niszczysz mu łóżko?
Jeszcze nie niszczę, bo muszę się na początku trochę wyposażyć.
Dobra, ja czekam na złoto jeszcze jedno. Dobra, mam na TNT. Lecę, lecę, lecę. Ej, to jest nasza arena, stary, nie? My to robimy. Ej, ja idę do niego od środka, bo od środka też jest do niego przejście.
Musimy. Ja nawet kolejności klocków nie mogę zmienić podczas tego PvP?
Wiesz co, chyba nie. Nie, możesz, czemu nie możesz?
Wow, się przestraszyłem! Jasny gwint!
Co jest?
Dobra, baw się nim, baw się nim, dobra, bo on się skupił na mnie. No chodź, no chodź.
Dobra. To weź go tam trzymaj, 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 bo spadłeś?
Wcale tam asasyn nie idzie. No. Nie, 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 się z nim bawię, on cię nie widzi.
Bo ja nie chcę speed bridge'a, ja nie chcę speed bridge'a robić, bo ja wiem, jak to się zakończy.
O kur... Dobra.
A już wolę sobie na spokojnie to dolecieć do gościa.
Dobra. No chodź, im ci rim cim, no chodź, no chodź.
Dobra.
O kurde.
Pyk, pyk, pyk.
Chyba cię zobaczył.
No. Szkło jest anty-TNT-owe.
<laughs> Dobra.
On ma obsa.
Ja pierniczek. Dobra, szybko coś kupić.
Aha. Czekaj, ja będę go...
Mam kilof.
Tukę go.
Ała! Skurczy dziadu jeden.
Dawaj go.
Dobra, trzymaj go tam, ja go tam.
Dawaj go. Ja go zakopuję.
Dobra, zakopię, zakopię, ja kopię.
Kop, kop, kop.
Kopię, kopię, kurde, szkoda, że mam kamienny.
Leję go.
Dobra. Jeszcze trochę, jeszcze trochę, jeszcze trochę.
Dobra.
Trzymaj, trzymaj, trzymaj.
Zabiłem go.
Dobra. No dawaj!
<laughs>
No resztki No dalej!
Jak on cię uderzy, to się rozpłaczę. No.
No ile jeszcze?
Ej, dobra, jeszcze trochę. <laughs>
Zawsze tak jest, się człowiek spieszy. No mam to! Jest!
Dobra, mamy.
Kurde, udało się. Dawaj, dobra, do kopku.
Dobra, czekaj, FBI Open Up robimy. Odsuń się, odsuń się, odsuń się. FBI Open Up, wjeżdżamy do gościa. Elo.
<laughs> Parapa, parapa. No i pięknie.
Level up. Pięknie. Dobra, widzowie, widzimy się już na pożegnaniu.
Bardzo dobrze.
Dobra, dawaj szybko.
Świetnie. Dobra, superancko.
To więc, mordeczki, to byłoby na tyle z tego odcinka. Wam bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie. Mam nadzieję, że się podobało. Zostawcie kciuka w górę, subskrybujcie kanał, wpadajcie do Kikonsa. To na tyle, pa!
Cześć.